Było, ile było próśb o tym, żeby Lekko Stronniczy poszedł w teren?
Na trzynastym piętrze prawdopodobnie najwyższego hotelu, w samym sercu kurortu Świnoujście.
Chyba tak.
A to dlatego, że chciałem tutaj z Włodeczkiem przyjechać na wakacje, żeby trochę wypocząć. Włodeczek powiedział, to ja zabiorę kamerę. Ja powiedziałem, no to żeśmy wypoczęli.
Nie traktuj tego jak pracę, to jest wypoczynek, normalnie wiesz. Patrz jak, patrz jak mi włosy powiewają.
Czy... Włodeczku, nie dmucha wiatr.
Nie dmucha wiatr.
Jest git.
Znaczy, nie wiem, czy audio nie będzie stłumione przez, ten, przez tą koszulkę. Wy tego nie widzicie, możesz zrobić zdjęcie? Naszego profesjonalnego setupu z koszulką?
Mogę zrobić zdjęcie.
No ale, ale pokaż im, że mikrofon jest w twoją stronę.
Kamera wygląda pro, wszystko wygląda pro, a tu jest... A tu jest w ogóle... To jest tak, t-shirt, wnętrze kurtki Włoda, ale to wszystko możecie zobaczyć na backstage'owym specjalnym nagraniu.
Było dobrze.
Włod, co się tutaj stało?
Zobaczcie sobie. Tu macie plażę. Mógłby się pan przesunąć trochę? Bo tutaj jest długa plaża, bardzo długa i ona jest w najszerszym e, miejscu.
No.
Ma dwieście metrów szerokości. W najszerszym miejscu dwieście metrów. Można dwa razy przebiec, jak są te takie biegi olimpijskie na sto metrów, to można dwa razy tam przebiec.
Is math related to science?
Jakbyście się zastanawiali, gdzie można pojechać na wakacje teraz, na to lato, to no bo, no tak, no bo za granicę, no to tak w sumie nie wiadomo, czy można, bo niektóre kraje, na przykład na Chorwacji widziałem, jest więcej zachorowań.
Tylko Świnoujście, słuchajcie, kochani. To jest jedyne miejsce.
Ja miałem jechać i nie pojechałem, nie jadę. A Świnoujście to, to jest, drodzy państwo, bardzo dobry wybór.
Tylko Świnoujście.
Jest spokojnie.
Jest taniej, ale jak na Świnoujście, dlatego że w ogóle pewnie wiecie, że Świnoujście to jest miasto, które graniczyło, czy graniczy cały czas z Niemcami, więc tutaj zdecydowana <laughs> większość turystów to są i byli Niemcy.
A już nie graniczy. Chcesz się wypudrować?
Nie. Jestem na wakacjach.
A jak ktoś pomyśli, że, że jest, nie jesteś profesjonalny?
Nie, jestem na wakacjach.
Ale drodzy państwo, jakby to, że my jesteśmy na wakacjach, to nie jest najważniejszy news z dzisiejszego dnia.
Dla mnie jest.
Najważniejszy...
<laughs> Nie chcecie popatrzeć przez resztę odcinka, jak odpoczywam? O Jezus, jak jest dobrze. Mamy temat dzisiaj, drodzy państwo. Mamy temat i to, to nie jest tak, że będziemy tutaj siedzieć i wam mówić, bo wy jesteście w domach, a my jesteśmy w Świnoujściu i teraz tak, czy to jest odcinek, w którym Lekko Stronniczy pokazują nam, że oni są na wakacjach, a my nie?
Mamy temat, drodzy państwo. E... Nie będzie tak.
Też, ale mamy temat.
Ale nie, nie tylko, nie tylko, nie tylko. Lekko Stronniczy to jest program, który uczy, bawi.
Ale nie pokazuje jednej rzeczy.
No.
Nie pokazuje Lekko Stronniczy naszych umiejętności we władaniu języku angielskim.
Pokazuję czasem. Na pewno słyszeliście... Na,
<gasps> Tam się ktoś opala nago.
na pewno waszym oczom i uszom ukazał się prank najnowszy z udziałem Andrzeja Dudy.
Mister President.
And good afternoon.
So first of all, I want to congratulate you on your impressive victory.
Thank you very much, Excellency.
Odebrał i oni mu tutaj z gratulacjami najpierw, ale od razu po tych gratulacjach przeszli do meritumu. Hello!
Yes, hello, Mister President.
Uh, who's is this speaking?
Uh, you know who this is, uh, don't you, Mister Duda? Yes.
Oh.
It's, it's the maj- it's the Majesty.
Prezesie, pan po angielsku teraz?
No, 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 no. Uh, I'm the Secretary General of United Nations.
Yes.
Jest.
Majesty.
Dużo komentarzy nieprzychylnych się pojawiło pod adresem e, pana prezydenta.
Adresem. A adres pana prezydenta jest jaki?
Uważam... E, no to jest ten, e, nie, nie wiem, na krakowskim Przedmieściu, tak? Jak tam jest? Krakowskie Przedmieście ile? Jeden? Dużo się mówi o tym, że znajomość języka angielskiego u pana prezydenta nie była na najwyższym poziomie.
Szkodzi. A.
Ja nie wiem, w sensie sama znajomość wydawała mi się okej, jak i zasób słownictwa. Problemem tam było faktycznie jakieś takie czasem zająkiwanie się, ale to tylko tyle. Myślę, że co najważniejsze, nie było tam jakichś takich ogromnych wpadek.
Nie było.
No, ten Trzaskowski to w ogóle coś tam. Jedyna ta wpadka jaka była i myślę, to była z Donaldem Tuskiem, że on mnie nie lubi.
He, he doesn't, he doesn't, he doesn't, he doesn't like me.
One of them.
Myślę, że ona też mogła się brać bardziej z tego, że szuka jakiegoś odpowiedniego słowa. Nie, że ty, że mnie nie lubi, to na przykład, że nie dogadujemy się bardzo, albo różnimy się i powiedział he doesn't like me, że...
Zdziwiło mnie pozytywnie, że sam pan Radosław Sikorski też się wypowiedział na ten temat, a pan Radosław Sikorski akurat jeżeli chodzi o stosunki międzynarodowe, stosunki dyplomatyczne, jest doświadczony. Przyznał, że nie ma wpadki w tym, w sensie wożenie się po, po Andrzeju Dudzie w tej...
No. A w interesie y, pana Sikorskiego nie jest, żeby mówić przychylnie o panu prezydencie.
Dokładnie tak. Bardzo bym nie chciał, gdyby niektóre rozmowy telefoniczne, które sam wykonałem z różnymi ludźmi, nie po angielsku, nie, nie, nawet nie po angielsku, wypłynęły.
Tak. Po angielsku. A, po angielsku.
W sensie mówię takie rozmowy, w których nie czułem, że jestem nagrywany. Wiesz, o co chodzi, nie?
Ale to mówisz o czymś innym, bo pewnie mówisz o jakichś kuluarowych rozmowach ze znajomymi.
Jakieś rzeczy. Właśnie nie, nie, nawet nie mówię, że ujawniam, tylko wiesz, że inaczej bym się czuł, jak przychodzi do mnie ktoś ważny i teraz, aha, teraz będę mówił ładną polszczyzną, poprawne zdania i nagle wycieka taka rozmowa i jak naprawdę mówi Karol Paciorek?
Bo... Mhm.
Elo mordo, na rejonie trzymaj się ramy.
Też na obronę pana prezydenta powiem tyle, że wszedłem sobie na ich kanał i oni tam mają naprawdę sporo znanych ludzi sprankowanych. No.
Jest tam trochę celebrytów i oni się w ogóle tym zajmują.
Więc to nie jest tak, że z wszystkich ludzi na świecie nasz Andrzej Duda się dał nacieć, o, ha, ha, śmieszne. Może też plus jak jesteś zaaferowany, jedziesz autem, dopiero co skończyłeś kampanię wyborczą, masz milion rzeczy.
Ale jak jesteś prezydentem i jedziesz autem, to nie ty prowadzisz. Z drugiej strony nie wiem, czy ja ci mówiłem, jakimi samochodami w ogóle przyjechała obstawa prezydenta na, na rozmowę. Bety, siódemeczki. I tak sobie pomyślałem przez chwilę, jak to doskonała byłaby reklama, gdyby, wiesz, kilując oczywiście wszystkie protokoły bezpieczeństwa i tak dalej. Ja dziś chcę poprowadzić. Ty siedź z tyłu, wiesz, i szofer wsiada do tyłu, wiesz, prezydent wsiada.
A ten... Ja myślę, że trochę jest tak z wszystkimi rozmowami polityków, czy to u Sowy i przyjaciół, czy jakieś inne...
A tu mówisz o nagrywanych.
Tak, czy jakieś inne takie taśmy, czy coś takiego, że jak już będzie jakieś nagranie z politykiem, to ja w końcu się dowiem, jak oni bardzo nas wszystkich oszukują i jak w prywatnych rozmowach mówią między sobą, że a ja tak naprawdę przed kamerami to ja to jestem taki miły, a ja tak naprawdę przy, za, za telefonem to ja nie jestem taki miły.
Mhm. A ja to, ja to nie mogę.
Ale tak w ogóle ja byłem kiedyś w Świnoujściu. Jak byłem mały, jechaliśmy promem do Szwecji.
Ja się zastanawiam, czy po tej wizycie, no bo my tu jesteśmy raczej z taką oficjalną wizytą, zgodną z protokołem, to czy...
Właśnie, Świnoujście nas zaprosiło, wyobrażacie sobie? Karol użył takiego śmiesznego porównania, że jakby przyjechał Grzegorz Turnau do Świnoujścia, jakby miał występ tutaj w muszli koncertowej, to ludzie mówili, o, Grzegorz Turnau w Świnoujściu, to taki, taki prestiż.
Śmiesznego. No. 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 No.
A jakbyśmy mieli występ w, w muszli, to nikt to...
W muszli? To by pytali, to nie jest klozetowa, proszę wyjść. Ale ja sobie myślę, czy po naszej wizycie będzie coś takiego, jak to, co wydarzyło się właśnie znowu w przypadku pana Andrzeja Dudy, czyli w budynku Starostwa Powiatowego w Końskich w województwie świętokrzyskim powstało mini muzeum, gdzie urzędnicy i petenci mogą podziwiać krzesło oraz stolik, na których kilka miesięcy wcześniej prezydent Andrzej Duda siedział i podpisywał ustawę o transporcie kolejowym.
Co się wydarzyło? Poka. Poka mnie to. Trochę jak stare filmy Martina Stankiewicza, pamiętasz? On miał...
Albo jak firmy Barei też. No i ten stoliczek i to krzesełko teraz się znajduje właśnie w, w budynku, jest za normalnie...
Ale co, ale co, nie kumam. Ale co to, obraz zrobili zdjęcie tego, czy co?
To jest no zdjęcie z, jak siedział na peronie.
Co jest upamiętnione?
Wizyta prezydenta Andrzeja Dudy. I stoliczek, i krzesełko.
I można zwiedzać?
Teraz ja się zastanawiam, bo my sobie siedzimy na trzynastym piętrze. Jesteśmy w bardzo konkretnym miejscu, ja wam mogę policzyć. Jak będziecie tu i wyjdziecie tymi drzwiami, co tu są, i obejdziecie dookoła i będziecie właśnie z tej strony, że widać plażę, to jak tu staniecie, jedna wnęka, druga wnęka, my jesteśmy w trzeciej wnęce.
Mhm.
Czyli jest to bardzo konkretne.
No, a czemu?
No i jest, może być jakąś tablicę. <laughs> Za rok tu przyjeżdżamy, a tu między tymi kafelkami, są kafelki. Jeden taki kafelek, brąz, tutaj osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku Wołodymir Markowicz, Karol Paciorek, autorzy wideobloga Lekko Stronniczy,
Ale Wołodymir, Wołodymir to nie jest niemieckie imię.
nagrywali materiał do odcinka tysiąc dwieście pięćdziesiąt jeden, odwiedzając Świnoujście.
I ludzie by tu przychodzili?
<laughs> To było mega i tak wiesz. Tu jest bardzo dużo, przypomnę, niemieckich turystów, jak sobie chodzą ci niemieccy turyści i tak wiesz. O, was ist das? Helga, komm zu mir.
<laughs> To tylko jedno znasz, nie?
Look at this.
Look at this!
Look at this.
Gdzie chcecie pojechać na wakacje w tym roku? Zastanawialiście się nad tym? Teraz y, w ogóle bony turystyczne powychodziły, chyba to jest zatwierdzone już.
A to wychodziły?
Chyba tak, już jest chyba zatwierdzone. Wiesz, ja liczę na to, nie? Mam dwójkę dzieci.
Wiadomo.
<laughs> Można pojechać na wakacje do Świnoujścia. Wiecie dlaczego można pojechać na wakacje?
Bo jest super.
No, wiadomo co jest, jest plaża, zresztą widać ją za nami.
Wiadomo.
Jest też kitesurfing, ścieżki rowerowe.
Woda. A to trzeba umieć. Włodeczku, jak się bawimy?
Yeah, you got that yummy, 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 yummy.
Pożyczyliśmy właśnie sobie po rowerze. No i teraz zmierzamy w stronę niczego innego jak właśnie jedzonka.
Jak szliśmy tu, Karol, e, tą taką uliczką z drzewami, co powiedziałeś, kiedy nikt nie słuchał i nikt nie nagrywał?
No. Że strasznie tu ładnie.
No dokładnie.
No.
Ja tu bardzo możliwe, że przyjadę za tydzień sobie na urlop. W sensie Karol będzie montował wszystkie odcinki w tygodniu, mam nadzieję. Co dla mnie jest takim może trochę zaskoczeniem, że jest w ogóle ciepło. Strasznie dużo osłuchałem o tym, że nad polskim morzem jest zimno i trzeba w kurtkach chodzić, a nikt nie chodzi w kurtkach. Nie wiem, czy to jest teraz taki sezon, że po prostu jest ciepło.
dwadzieścia jeden stopni.
No. Dla nas ludzi z Polski Świnoujście, no, no tak jest, no Świnoujście pewnie nie jest pierwszym takim e, pierwszym strzałem, że myślę, że jadę nad morze, to jadę na, do Świnoujścia, a tutaj akurat w tym wypadku, w obecnej sytuacji tak jak się pozmieniało, to no może być naprawdę fajne wyjście, tak jak mówimy, jest mniej ludzi, ceny są niższe niż zazwyczaj.
Dla nas ludzi, dla nas Polaków.
Jeśli chodzi o standard, to pewnie jest, pewnie nawet zagranicznie bym powiedział. Ja tak w ogóle chciałem serdecznie pozdrowić naszą panią z Kamienicy Pod Kasztanami, tam, tam śpimy. Bardzo nas serdecznie i miło przyjęła, dała nam śniadanie po czasie, <laughs> więc tylko, tylko mówię, że pozdrawiam.
Tak, totalnie. Mam mail, który napisała Kasia. Dziękujemy ci bardzo, Kasiu.
Dziękujemy, Kasiu.
Witam.
Cześć, Kasiu.
Ostatnio, będąc w Warszawie, zamówiłam Ubera i zostałam poinformowana, że przyjedzie po mnie Opel Vectra.
O! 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 O!
Przestraszyłam się i anulowałam zamówienie.
Nie, a, Kasiu.
Pozdrawiam.
Ale to jest żart.
Ty robisz taką reklamę, mówiąc, że kochasz Vectrę, Wiki najlepsza, dwa i pół szesnaście, a tu biedna Kasia na Uberze waży.
A ludzie się... No bo oni nie traktują tego poważnie. Ludzie myślą...
Wek... Jezus, ty, Vectra przyjedzie.
Zmykamy, drodzy, widzimy się jutro. Ym...
I idziemy coś zjeść. To jest jeden.
Nie, już jedliśmy.
Nie, nie, nie. A to jedliśmy, wiesz, ile to było? Z godzinę temu jedliśmy.
Co godzinę musisz jeść?
Tutaj? Moi drodzy, my idziemy coś zjeść, ja państwa już zostawiam i w dzisiejszym odcinku to Włodek, nie, to Włodek Markowicz wam powie, jacy macie być.
O, właśnie, zostawmy ich z widokiem. Co?
Ja już was zostawiam i oglądać ten widok. Bardzo wam dziękuję. Widzimy się jutro. Super w Świnoujściu, trzymajcie się.
W tym po tym odcinku już na pewno będziecie lekko <laughs> stronniczy.
Pod tą śnieżną kulą, którą państwo tutaj widzą, tu jest bardzo profesjonalny mikrofon Sennheiser M K H czterysta szesnaście, prawda, Włodku?
Tak.
Więc jedyny nieprofesjonalny element, oczywiście poza, poza czynnikiem ludzkim widocznym tutaj w kadrze, to jest ta wata.
Czemu nieprofesjonalnie?
<laughs> Nie wierzę w to. Włod nanizuje właśnie skarpetę na... A będziesz miał skarpetki jeszcze na pobyt tutaj?
Właśnie nie.
Chodzi o to, że towarzysz Włodek nie zabrał e, osłony przeciwwiatrowej, e, zwanej potocznie dead cat, na mikrofon, bo mu nie przypomniałem, to jest oczywiście moja wina.
Bo mi nie przypomniałeś. To trzeba zawiązać po prostu porządnie. Muszę dookoła, żeby z każdej strony było.
Włod, to wygląda, jakby to coś umierało.
Nic nie umiera.
Ale ponieważ widzicie ten materiał, widzicie go dlatego, że audio w odcinkach L S A ze Świnoujścia jest dobre, więc chciałem też pokazać wam, że to, co tutaj oglądacie, to jest brzydkie, ale działa.
A co ty gdzie? A gdzie ty to, gdzie ty to chcesz puszczać teraz?
A jeżeli coś jest brzydkie, ale działa, to znaczy, że nie jest bez sensu.
Do odcinka chcesz to dać? Czy gdzie?
No. W ogóle co było drogo? On teraz wkłada rękę w podszewkę kurtki.
Nie pokazuj Monowi, będzie krzyczeć na mnie. I tak chciałeś, żebym wyrzucił tą kurtkę, kochanie.
O, widzicie? O, tak właśnie się, tak właśnie mężczyzna wychodzi na polowanie i wraca z jedzeniem do domostwa. O. Mhm. Ja tylko chciałem powiedzieć, że w takich warunkach też pracował Werner Herzog, Stanley Kubrick.
Dokładnie.
O, tutaj możecie zobaczyć, jak zachowują się poziomy audio, które są tutaj.
Właśnie trochę latają jednak.
Trochę lata. Drodzy Państwo, chciałem powiedzieć, że Więc ja chciałem tylko powiedzieć, że to właśnie się, to właśnie się dzieje, ale ponieważ e, słyszycie audio w odcinku, znaczy, że było ono dobre. To jest koniec tego vloga. Pa!